Dźwiękowy wybór. Które ucho lepiej wybrać przy obustronnym niedosłuchu? Przy obustronnym niedosłuchu najlepiej jest używać dwóch aparatów słuchowych, ale jeśli z różnych względów wybierasz jeden aparat, decyzja, które ucho wybrać, powinna być dokładnie omówiona z protetykiem słuchu. Oto kilka kryteriów, które mogą wpłynąć na tą decyzję. Pierwsze. Stopień niedosłuchu. Zazwyczaj preferowane jest ucho z lepszym resztkowym słuchem, ponieważ może być łatwiejsze do adaptacji i zapewnić lepsze wyniki. Dwójka. Jakość słyszenia. Jeśli jedno ucho ma lepszą zdolność do zrozumienia mowy, może to być lepszy wybór. Trójka. Komfort i aklimatyzacja. U niektórych osób jedno ucho może być bardziej komfortowe dla noszenia aparatu słuchowego niż drugie. Czwórka. Stan zdrowia ucha. Jeśli jedno ucho ma chroniczne problemy zdrowotne, takie jak infekcje, lepiej może być zaopatrzenie drugiego ucha. Piątka. Preferencje życiowe i zawodowe. Może być warto wziąć pod uwagę, po której stronie masz zazwyczaj rozmówców, na przykład w pracy, i które ucho byłoby wtedy bardziej praktyczne. Szóstka. Dane medyczne i historia pacjenta. Czasami wcześniejsza historia medyczna ucha może wpłynąć na decyzję. Zawsze ważne jest, aby tę decyzję podejmować w ścisłej współpracy z doświadczonym protetykiem słuchu, który poznał Twoją historię medyczną, potrzeby i styl życia i który może dokładnie ocenić Twój słuch oraz dać profesjonalne rekomendacje. Do usłyszenia!